Hejka, ja jestem Nati i w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Minecraft Survival. I jeżeli Wam się ten filmik spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki i subskrypcji, komentarz. I pewnie siedzicie, czemu jestem w Minecraft, bo po prostu go dawno nie było i muszę Wam pokazać moją nową wioskę. Y, tutaj będzie blok mieszkalny, bo nigdy tej wioski się nie widzieli, bo Wam nie miałem okazji jej pokazać. Okej. Tutaj jest grób mojej paprotki. No niestety, no. <laughs> Creeper ją tak zniszczył. Tutaj musiałem y, naprawić ten blok, bo przypadkowo wysadziłem T N T. T N T, T N T. Okej. Teraz się postaram jak najczęściej nagrywać te filmiki, bo po prostu fu, dawno nie nagrywam. Ona się nazywa Świat Wędkarza, ta wioska. Tutaj jest tablica zadań, które mam wykonywać na dany dzień. Tutaj jest mój magazyn. Jest tutaj wszystko ładnie, pięknie posegregowane. Tutaj jest choinka na święta, na Wigilię, na Boże Narodzenie i takie rzeczy. Tutaj mam kopalnię, tutaj mam spływ, tutaj mam jakiegoś kota. Tutaj jest mój domek, w którym się zrespił golem. I też nie wiem czemu, no ale okej. Tutaj mam tyle rzeczy ogólnie i tutaj. Yy, więc napiszcie mi na dole w komentarzu, jak oceniacie ten mój dom. No i teraz się postaram nagrywać te odcinki. Tutaj jest zejście na jedenasty poziom do kopalni. <clears throat> A w tym miejscu zginął Rip Golem. No i co tutaj jeszcze jest do pokazania? Yy, tutaj jest taki jeszcze domeczek piękny. Tutaj jest mur, który będę jeszcze go powiększał, poszerzał. Właśnie o tam zrobiłem dziurkę. A, i jeszcze jedną rzecz, która musi być nagrana, bo pewnie, no, u mnie się to bardzo mało zdarza, że ja bym coś przechodził. Ale już do tego y, <clears throat> dążymy, że tak powiem. Y, mam mało pieczonej bara- y, wieprzowiny. Tutaj jest ogólnie wejście. Dią, do. Tutaj jest, witam na Tanielowicach. Za sklepem są schody. Aha, ja to zniszczyłem, bo tutaj, słuchajcie, był parkour. I mam dziesięć tych parkurów, a dopiero pokonałem je pięć parkurów, więc jeszcze kolejne pięć parkurów przede mną. I jeszcze Wam <clears throat> chcę pokazać, bo jeszcze mojej wioski wyście w ogóle nie widzieli, więc chcę Wam ją dzisiaj właśnie y, pokazać, kiedy jest taka chwila mm, dostępna, że już te lekcje w końcu skończyłem, bo dzisiaj jest piątek, więc ja się naprawdę cieszę, że dzisiaj już No po prostu mam z głowy z tymi lekcjami, no i po prostu yy, tajnej bazy tutaj chyba na razie nie mam, z czego co pamiętam, ale jakbym miał, to bym wam bym pokazał. <clears throat> Tutaj mam portal do Netheru, do którego może za niedługo pójdziemy, bo muszę nadrobić odcinki z Minecrafta i pewnie was coś dziwi, czemu ogrodziłem, żeby po prostu tutaj golemy nie przychodziły, znaczy te potworki z Netheru, no ale okej, chyba wszystko, domek mój wam pokazałem. Tajnych baz na razie nie mam, a miałem, ale zniszczyłem, bo mi się nie podobała. Okej, czyli co, słuchajcie, pokazałem wam moją wioskę. Napiszcie, czy ona wam się podoba, jeśli tak, to dajcie znać na dole w komentarzu i postaram się więcej nagrywać odcinków z Minecrafta albo też z Euro Trucka, z Bus Simulator, no w ogóle ze wszystkim. No to co? Do zobaczenia się, mam nadzieję jutro. No to co?